Witam wszystkich! Przedstawiamy kolejny tutorial firmy Autodoc, przedstawiający wymianę części samochodowych. <mulekarzy> nie nie przegap naszych najnowszych, interesujących filmików. Pamiętaj, aby kliknąć przycisk subskrybuj oraz ikonę dzwonka. Każdego tygodnia mamy zamiar dodawać nowe filmiki. W celu zasięgnięcia większej ilości informacji sprawdź, znajdujący się pod filmikiem, opis produktu. Sprawdź, znajdujący się poniżej, opis do linków do naszego sklepu internetowego, w którym możesz kupić części zamienne. Pomóż nam być jeszcze lepszym. Pozostaw swoje komentarze. Dziękujemy za obejrzenie naszego tutorialu. Jeśli go polubiłeś, kliknij w przycisk lubię i podziel się nim ze swoimi znajomymi. Miłego dnia. Śledź strony naszych mediów społecznościowych. Jesteśmy na Instagramie, Facebooku i Twitterze. Wszystkie linki znajdują się w opisie.